Witam w te piękne popołudnie. Dziś szybki wypad po pracy, aby wyrwać się plus przetestować sprzęt. Dzisiaj idę z hamakiem, dosyć na lekko, plecak 35 litrów. Hamak dalej testuję, jest to Tigerwood Ważka V2, do tego Underquilt, Santo Subito, czy jakoś tak. No i tarp Helikona, supertarp właściwie tak się nazywa. Do tego zrobimy coś dobrego do jedzenia z kolegą i trochę wypoczniemy po ciężkim tygodniu, aby wkroczyć jeszcze lepiej w weekend. Więc zapraszam do oglądania. Udało mi się rozbić hamak po małych przygodach. Zapomniałem karabinków, więc trzeba było coś zategować. Więc tak, wygląda to teraz tak. Tu użyłem trochę parakordu. Użyłem też szpilki, żeby później to łatwiej rozwiązać. Hamak zawieszony na łupi slingach. Tutaj przeplecione po prostu na krawat, czy jak tak smyczki się montuje w tych do telefonów. Tak samo zresztą cięciwa jest zamontowana. Ten hamak, jak widać, on nie miał standardowo cięciwy. Był właśnie za to, moskitiera jest odciągana właśnie na tych shockcordach. Osobiście właśnie wolałem z cięciwą, więc dokupiłem sobie właśnie po prostu samą linkę Dynemę, chyba 2 mm i zrobiłem po prostu sobie łupi. Nawet nieźle udało się. Następnym razem na pewno będę sam robił, bo te łupi slingi tutaj po prostu kupiłem na Allegro. Hamak sam sobie niezły. Ten ma wymiary 3 metry na 1,5. Cięciwę naciągnąłem na jakieś 255 cm, czyli to około 84%. Widać jest w kamuflażu. Wersja ona jest trochę cięższa. Wszystkie są właśnie z ripstopu. Tak czy siak waży około 600 gram, jeszcze później dokładnie sprawdzę. Największym minusem dla mnie jest to, że moskitiera jest jakby rozsuwana na jedną stronę i trzeba po prostu pamiętać, z której strony go rozwiesić, żeby dobrą stroną właśnie wychodzić.
To co, oprowadzamy po obozie? <laughs> Co tu zrobiliśmy? Dobra. Mamy namiot. Rozstawione w chwilę dosyć. Ja się namordowałem za brakiem karabinków. Zerkniemy, co tam w środku mamy. Mieści się mata. Jest całkiem dużo miejsca, co nie? Dla jednej osoby. No, namiocik świetny kolorek. Jest z najlepszego sklepu sportowego, czyli Ziska. <laughs> No i ten hamak, tak? Mój nieszczęsny. Dobra, hamak 3-metrowy. Na moim mocowaniu zobaczymy, czy wytrzyma. No całkiem dobrze, co nie? Co, jak to wygląda?
No dobrze.
Nawet nieźle, tak? Nawet trzyma się. Tu też w standardzie nie było żadnej kieszonki, więc zrobiłem sobie z bufa, po prostu przeplotłem. Zawsze można coś wsadzić sobie na szybkości.
No tak. Bufa i tak zawsze bierzesz ze sobą.
Tak. Tylko że jak go tu przeplotłem przez cięciwę, to teraz nie zdejmę tak łatwo, co nie? Ale wiesz, no każdy ma bufa gdzieś tam pod ręką. Trzeba nagrać ten. Najważniejszą rzecz to jest podpinka Subito. Sante, jak to tam? Sante Subito?
Santo Subito i Bajo Bongo.
<laughs> Dokładnie. Więc to nie jest byle co. Są na takie małe karabinki. Trochę liche, ale wytrzymują tutaj spokojnie. A i co ciekawe, ten underquilt ma kształt takiej, jak to nazwać?
Łódki?
Łódki, tak? Pieroga, <laughs> nie wiem, czy coś takiego. To nie jest taki typowy, że ma jakby ściągacze na obydwu końcach. Tak, za te pieniądze. No. I nawet całkiem ładnie się układa. Zobaczymy. No, dobrze w miarę przylega, co? Czy wisi jakoś?
Z tej strony dobrze. Z tej też.
No.
Praktycznie równo z krawędzią hamaka.
A, okej. No teraz lepiej wyszło, jak tu cięciwę skróciłem właśnie na 2,55 chyba. Wcześniej to za bardzo właśnie szerszy był i jakby podpinka źle się układała, jakby wchodziła, nie wiem, nie na całość, to brzegi były bardziej podniesione. Lecimy z tarpem.
Dobra, co, podczepiam się do twojego namiotu?
Możesz się przyczepić.
Jak coś to zwieje nas obydwu. Ale patrz, akurat pod jedną szpilkę by było. <laughs> No, dałoby radę, ale dobra. Zróbmy to. Jest nieprawilnie. Dobra, no i powiedzmy z grubsza jest, no trochę siadło. Ale wytrzymam, a nie padać. Szykujemy się już do spania. Wszystko rozłożone. Tarp wisi. Dosłownie trochę wisi. Zabrakło mi miejsca między drzewami. Może jeszcze to lepiej zacząć wyliczać. Dobra. W namiocie już chyba wszystko ok.
Dziękuję, dobranoc.
<laughs> Dobranoc, tak zamykamy się. Koniec z tym. Dobra. Godzina 22. Szybka toaleta. I w kimono. Już się wtarmosiłem do hamaka. Jest nawet całkiem wygodnie. Aby tylko noc była spokojna. No i tak, no sama akrobatyka, żeby tu <laughs> wyjść, to trochę wymaga. Noc na razie zapowiada się ciepła. 17 stopni, więc na razie tylko przykrywam trochę śpiworem. Tak czy siak jestem w takiej poszewce. Prześcieradle do śpiwora. To często w zupełności wystarcza na początku. Właśnie, super kiszonka z bufa. Mamy butelkę z wodą. Telefon. Wisi sobie jeszcze gaz w razie co. Do zobaczenia jutro. Witajcie w ten piękny dzień. Mamy godzinę 7, więc w sam raz, żeby wstać. Okoliczności przyrody piękne, słoneczko świeci. Noc leciała dobrze. Troszeczkę było wreszcie poczuć chłodu po tych upałach. Noc była spokojna, nic tam za bardzo nie szwędało się koło nas. Jedynie jakieś kruki rozmawiały z sarnami i się przekrzykiwały. Właśnie dlatego też uwielbiam spać w hamaku, bo mamy piękny widok od razu, jak tylko wystawimy głowę. Oczy, ciepło od rana jest, jak tylko słońce wyszło. Właśnie. Od razu po wstaniu trzeba sprawdzić, czy nie ma ślimaków w butach.
Wyglądają dobrze. Tak wygląda nasz obóz za dnia. Tarp delikatnie siadł. Też nie udało się go idealnie naciągnąć, ale nie wiało, było nieźle. Namiocik też nieźle. Wszystko dobrze, nie ma na co narzekać. <laughs> Dobranoc. Teraz właśnie poranna kontrola Garminów. Tak, Michał, jak tam? 87?
No ten 87.
87 sen. Garmin to wiesz, dobra wyrocznia, zobaczymy u siebie. Tak, o, u mnie 65. Sen, czas trwania 7 godzin. Krótszy niż idealny, przerywany. W nocy przerwano pogawędki i na zwierzęta, ale naprawdę nieźle. Mamy poranną kontrolę temperatury. Ile było w nocy? Ile obstawiasz? 15, dobra, ja mówię trochę mniej dam 12 stopni. Dobra, teraz jest 20. Coś widać chyba tak. Tak, maksymalna 23, a to chyba teraz się nagrzało, minimalna 12,6. Więc nawet chyba pokryło się z tym, co z prognozą. Wedle prognozy miało być ile? 13? Czy nie? Czy 14? 14 nawet, tak? A my tu jesteśmy dosyć osunięci. Minimalny dołek, ale dołek na górce, tak? Więc to też nie jest tak, że centralnie w dołku jesteśmy. Było czuć lekki chłód, ale było nieźle. Po tych upałach idealnie. Szybkie sprawdzenie, czy nic nie zostawiliśmy. Czasami zawsze coś się gdzieś powiesi, gdzie nie trzeba. I ruszamy na śniadanie.
No, dzisiaj rzeczywiście będzie rzadka.
<laughs> Ale wygląda dobrze. Pewno porządnie od mojej. Ja u siebie to dałem. Płatki owsiane, kakao, białko. Taka papka wyszła, zobaczymy co. To co masz tutaj? To jest żurawina?
Mhm.
Żurawina, płatki, kakao. Trochę wody.
No jeszcze mleko dodam.
Tak, specjalnie mini termos na mleko. Naprawdę, my się przyzwyczailiśmy do tych ścieżek już. A to jest kozacko. Nawet względem Kampinosu czy coś, to nie ma się czego wstydzić na tym fragmencie. Nawet tyle samo piachu jest. Właśnie wracamy już. Zaraz nam się bateria wyczerpie, w każdym momencie może urwać, więc żegnamy się. <laughs> Szybki wypad po pracy do lasu. Nawet dobrze przespana noc, lepiej niż w domu w tych upałach. Było kozacko. Coś tam jeszcze dodać. <laughs> To jest symbol wiecie czego. <laughs> No, trzymajcie się, do następnego.